Witam was w kolejnym odcinku z poradnika do Entry Pointa. Dzisiaj sobie zrobimy misję The Scientist. Scientist na cicho, lecimy. No i tutaj, co nam będzie potrzebne? Jakie wyposażenie nam będzie potrzebne? Na pewno tracker, na pewno lockpick. No, tracker to nie tak na pewno. Tracker jest naprawdę opcjonalny. Ja to wam pokażę, jak zrobić to bez zabójstw. Lockpick, tracker i to tyle. Ok, musimy przeszukać to miejsce. To tutaj musimy sobie spojrzeć. Tutaj nie ma w ogóle narzędzi. Musimy ogólnie znaleźć śrubokręt. Yy, I jak to się nazywa? I obcęgi. Unikam kontaktu ruchowego z nimi. O, tutaj mamy. O, mamy to i to. Wchodzimy sobie tutaj. Idziemy tyłem do kamery. Yy, I otwieramy te drzwi lockpickiem. I idziemy sobie teraz tutaj. Otwieramy to przejście. Teraz, jak nie znaleźliście w tamtym miejscu, w którym mi się pojawiły akurat obcęgi i śrubokręt, to idziecie tutaj. Otwieracie te drzwi. Te drzwi i te drzwi. W tych pokojach powinny być obcęgi i śrubokręt. Ale jak tam nie będzie, to też jest szansa, że będzie tutaj. Biorę sobie też obcęgi.
I uwaga, sposób z zabijaniem jest taki, że wchodzicie sobie tutaj, weźcie sobie śrubokręt i obsęki, otwieracie to, tam się pojawia ochroniarz. No i musicie go zastrzelić. Ale ja tego nie zrobię. E, I teraz muszę znaleźć osobę, co będzie miała nad sobą w pewnym momencie e, radio. Chociaż możemy poczekać sobie piętnaście minut chyba, coś, coś tam nie pamiętam już, ale musimy sobie poczekać bardzo sporo czasu nawet. O tak, mamy osobę, co ma na swoim radio. I teraz tą osobę zaznaczamy trackerem. Zaznaczymy tą osobę trackerem. Teraz musimy zabić tą osobę w dogodnym dla nas miejscu. Oj, to jest spoko miejsce do zabicia. Zaznaczę go sobie teraz. No i widzicie, tutaj mam kartę. Ale też jest inny sposób na załatwienie tej karty. Po prostu musicie sobie pójść A F K na tam jakieś pięć do dziesięciu minut. No i wtedy koordynator misji wam pokaże, gdzie jest osoba, co, co ma kartę. I tutaj niby mamy te narzędzia, ale one są niepotrzebne, kiedy y, nie chcecie zabijać. Teraz wkładam tą kartę tutaj. Ale śrubokręt nie będzie potrzebny. Bardzo będzie on potrzebny. No i zaraz sobie czekamy. Wyciągamy broń. Jak tylko otworzymy drzwi, to wchodzimy i załatwiamy typa.
Okej, teraz musimy się dostać tutaj, do tego pokoju. Ten pokój może być też w, w drugim miejscu. Czyli tutaj. Tutaj może być też ten pokój. A ten pokój jest tutaj. Więc tutaj sobie teraz otwieramy. Czekamy, aż Rivera nam poda kod. Znaczy kod. Eee, Rivera nam poda tutorial, jak mamy to wyłączyć. I teraz to wyłączamy. I tam wejdziemy i wtedy musimy każdego zabić. Tam jest pokój z kamerami. Tutaj patrzę na kamerę w tym pokoju. Zazwoliłem każdego. I teraz muszę każdego zabić wewnątrz i na zewnątrz, aby Rivera mogła normalnie sobie wyjść. Ja idę do bezpiecznego miejsca, ponieważ teraz wam pokażę, jak, ci, jak łatwo jest zabić. Tutaj po prostu niszczycie ten network box i tyle. To sama magia. Teraz tutaj przyjdzie jedna osoba. O, ta osoba tutaj teraz przyjdzie. Normalnie załatwiam. I chowam ciało. Ale to pudło może być, mieć tylko dwa, ma tylko dwa miejsca to pudło. I teraz jest zapełnione to pudło. I teraz to to jest dogodne miejsce do zabójstwa. Okej, teraz niszczę tego network boxa. Zabiłem Hudson Operative'a.
Tu zabiliśmy trzy osoby już. Z czego są cztery na zewnątrz, cztery w środku. Zabiłem trzech wewnątrz, jednego na, dwóch na zewnątrz. A nie, jedna osoba była z zewnątrz. Osoba, co tutaj podeszła, była na zewnątrz. Troszeczkę spanikowałem. Panikowałem, bo zostawiłem drzwi otwarte. A teraz sobie weźmiemy... Zamknę drzwi. Nikt nie widział. Teraz sobie, teraz sobie weźmy to ciało, schowamy sobie tutaj. Tak szczerze, no to ta część domu, te trzy pokoje są świetne do zabójstwa wewnątrz. A na zewnątrz, tamto pomieszczenie, ten garaż jest fajny do zabójstwa. I też tamta szopka jest fajna do zabójstwa. No i jest no, no kills, jedną osobę zabiłem, ale to dlatego, że spanikowałem. Także to mogłem nie zabijać też tej osoby, dlatego że wystarczyło, że podbiegłbym, no i bym uderzył. Ale po prostu panikowałem. No i cóż, pokazałem wam, jak nie zabijać nikogo, pokazałem wam, jak zrobić zabójstwo. Pokazałem wam też drugi sposób, jak zrobić bez zabijania. Znaczy, pokazałem, powiedziałem wam. Więc mam nadzieję, że się wam spodobał materiał. Mam nadzieję, że też wam się poradnik podobał, że się czegoś nauczyliście. Jak, jak te wszystkie rzeczy, no to zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz. E, przypominam o tym, że będzie live, jak e, napiszecie komentarz tylko. Będzie live z Entry Pointa zrobienia misji na legendzie. To będzie live, kiedy będziecie dawać łapki w górę, no i komentarze będziecie pisać. No to cóż, na razie.